Ja pierdolę, no daje się tak robić w chuja. Kurwa mać, no! Nie wiem, kurwa, gdzie mam zagrać, do chuja, no! Nie wiem, gdzie mam zagrać. Do, patrzcie, co ja robię, no jestem kurwa debilem, no.
Jest! Tak! Ja z tymi koniami! Kurwa, jaka brama, Błachowiak! jeden zero FUT Champions! Jest!
Wysyłać gwiazdki, oj ta. Co jest kurwa, ty? Światła zgasły na stadionie. Ej, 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 co jest? Oni grają. <laughs> Co się dzieje? <laughs> Nic nie mogę zrobić. Oj, grają dalej. Co teraz?
Widzisz mnie?
Um, a czekaj, tu jest Valverde.
Elo, nie zaznaczeni
Kurwa.
się gra tym gram twoja formacja czterech tysięcy.
To tutaj damy Rudiger.
Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy.
Zrobili serwery w Warszawie, gdzie są te serwery, kurwa? W piździe chyba.
Nie wiem, to Mateusza.
A. <laughs>
Engine jest klockiem. Ale no i mi się wydaje, że Aubameyang to ja po tej stronie
Chuj, ja kurwa gram ten mecz w ogóle. Pierdolę to.
Kurwa, strzelcie to!
A, bo nie było krzyżem, nie było krzyżem, dlatego. O nie, weźcie go, fuj. Jakiś zgniły.
Nie no, to nie jest gówno, właśnie leci ten. Mm. Blackpink, du du du.
Jesteś singlem czy masz chłopaka? Mam chłopaka.
O ja pierdzielę!
No a M R N znowu nie dał rajda. Tfu! Tak to mówi prezes. Czemu mi nie dajesz rajda? Jak on ma okazję streamować, nie da rajda. Ja pierdzielę. Co za gość.
Dużo złota paczka piłkarzy premium. Go. TikToker, słuchajcie, wykrzyknik poradnik. Yy, nagrałem walkout, jeszcze czekaj, czekaj, Francja. No, no, no! <laughs> Ja, o kurwa! Nie mów, że wina oddajesz. O chłopie. Nie! Nie! Co to było? Nie wiem, błagam. Co to było? Co to było? Znowu, znowu, błagam. Błagam, oddaj mecz. Pierdolę, nie da się. Oddaj. To jest!
Ej, szczerze myślałem, że to przegram, nie? Nawet byłem prawie przekonany. Powiem wam. Myślałem, że kurwa, znowu sześć jeden. Ale jeszcze mogę to przegrać, pa. Dobra, potrzymaj mi piwo. O, o chłopie. O, no i przegramy. <laughs> Nice. Dobrze, że mogłem piwo zabrać. Tak z cztery razy tam byłem na te podania, ale no cóż. Unlucky.
Dlaczego on jest ciemny?
Bo jest Afroamerykaninem.
Dlaczego?